Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Inwestor Amator. Dzisiaj czeka nas szybkie rozpakowanie. Na stole mamy dwie monety. Jak widzicie, mamy piękną słoneczną pogodę. Pierwsza z tych monet, ta, która nie posiada folii, jest to Lunar III, rok tygrysa o wadze 1 uncji trojańskiej. Jest to już druga sztuka w moim staku, dwie jeszcze co najmniej przede mną, aby zrealizować plan, jeśli chodzi o Lunara trzeciego. Bardziej wszystkich interesuje ta oto folia, której się raz, dwa pozbędziemy. No i już każdy wie, co znajduje się w środku. Knights of the Past od mennicy Germania Mint. Certyfikacik, bardzo ładne opakowanie. Wszystko bardzo fajnie się prezentuje. Nominał 5 euro. Średnica 38,61 mm, waga 1 uncja, nakład 15 tysięcy sztuk. Cena horrendalna, bo 250 zł. Aczkolwiek stwierdziłem, że jedną sztukę muszę mieć w swojej kolekcji. Spróbujemy wyciągnąć sobie ją z kapsla. Jak to uczynię, to do Was wrócę po krótkiej chwili. Udało się rozkapslować. Kapselek bardzo mocno siedział. Wyciągnijmy sobie tą monetkę i zapoznajmy się z nią. Jak już wspominałem, cena za jedną uncję była dość olbrzymia. Było to 250 zł. Dużo, ale postanowiłem, że chcę mieć tego typu sreberko. No to już bardziej w swojej kolekcji. Aczkolwiek założyłem sobie jeden warunek. Jeżeli druga moneta z serii wyjdzie w cenie dużo wyższej od tej, po prostu pierwszej się pozbędę. Tyle w temacie. Jeżeli chodzi o sam wizerunek, widzimy tutaj rycerzy maltańskich, prawdopodobnie podczas jakiejś szarży. Z tego, co zapoznałem się z wizerunkiem monety dwuuncjowej, tamta szarża jest jeszcze lepiej widoczna, bo tam widać chyba jedną czy dwie postacie więcej niż na monetce jednouncjowej. No ale tamte na to dopiero odjedzie. To już nie ma wątpliwości z uwagi na niski nakład monety i jej uszlachetnienie poprzez chociażby oksydę, czy tam selektywne złocenie, z tego co pamiętam. Tak to się przedstawia, jeżeli chodzi o mój najnowszy zakup. Także w tym odcinku dwie uncje, Lunar 3 rok tygrysa, kolejna moneta w wersji jednouncjowej wpada do mojego staku i maltański rycerz z mennicy Germania Mint Tu zobaczymy, co się jeszcze wydarzy, jeśli chodzi o mnie i decyzje, jakie zapadną. Myślę, że na dzisiaj będziemy już kończyć. Mamy prawie 1000. Jeżeli ktoś nie subskrybuje kanału, gorąco zachęcam, aby to zrobił. Z okazji 1000 subskrypcji przewidziałem jakiś mały konkursik, więc przypuszczam, jakaś uncja być może wpadnie do rozdania. Myślę, że warto, abyśmy dobili ten 1000 subskrybentów jak najszybciej. Zapraszam również na moje media społecznościowe, Instagram, Facebook. Myślę, że nie będziemy przedłużać. Jak wspomniałem na samym początku, miało to być bardzo szybkie rozpakowanie, dlatego niech tak będzie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.